Krój nam Chryste, dzień dobry Państwu, z tej strony Damian Danielak, Obywatele Nieba kropka p l. Szanowni Państwo, myślę, że wielu z Was ma już dosyć tych informacji związanych z koronawirusem. Teraz cały czas mówi się o tych szczepionkach, e, czy one są bezpieczne, czy są niebezpieczne. E, w internecie, radiu, telewizji, prasie mówi się o nowych zgonach, o nowych zachorowaniach. E, I jest to bardzo, bardzo e, męczące. E, I ja tak dla odmiany e, chciałbym podzielić się z wami dobrą nowiną, dobrymi informacjami. Mianowicie tak cały czas tutaj mówi się o tych nowych zakażeniach y, związanych y, z COVID dziewiętnaście, ale nie zwraca się uwagi na to, że w porównaniu do, w porównaniu do zeszłego roku e, bardzo mocno spadła zachorowalność na grypę. Ja w tym filmie chciałbym tutaj przedstawić dane z Narodowego Instytutu e, Zdrowia Publicznego e, z listopada i połowy grudnia tego roku i poprzedniego roku i te dane e, zestawię ze sobą. Tam pod spodem, jakby ktoś chciał e, wejść bezpośrednio, e, przeanalizować te statystyki, to macie bezpośrednio linki. Jak już patrzycie przy okazji tam na dół, no to możecie kliknąć subskrybuj, dać dzwoneczek, kciuka w górę, napisać jakiś komentarz, e, udostępnić film e, dalej, ale przejdźmy do konkretów. Między pierwszym a siódmym listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku zdiagnozowano dziewięćdziesiąt trzy tysiące sześćset dwa przypadki zachorowań na grypę. Natomiast rok później tego samego okresu było to sześćdziesiąt osiem tysięcy czterysta osiemdziesiąt siedem przypadków, czyli o dwadzieścia pięć tysięcy sto piętnaście przypadków mniej. Między ósmym a piętnastym listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku zdiagnozowano sto dziesięć tysięcy sześćset dwadzieścia dziewięć przypadków zachorowań na grypę, natomiast rok później w tym samym okresie było to pięćdziesiąt sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt osiem przypadków, czyli o pięćdziesiąt cztery tysiące sto trzydzieści jeden przypadków mniej. Między szesnastym a dwudziestym drugim listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku zdiagnozowano sto sześć tysięcy pięćset czterdzieści sześć przypadków zachorowań na grypę, natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym tego samego okresu było to pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset czterdzieści dziewięć przypadków, czyli o czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem przypadków mniej. Między dwudziestym trzecim a trzydziestym listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku zdiagnozowano sto dwanaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt pięć przypadków zachorowań na grypę, natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym tego samego okresu sześćdziesiąt jeden tysięcy trzysta siedem przypadków. Było to o pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem przypadków mniej niż w roku wcześniejszym. Między pierwszym a siódmym grudnia roku dwa tysiące dziewiętnastego zdiagnozowano sto piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia trzy przypadki zachorowań na grypę, natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym było to pięćdziesiąt tysięcy sześćdziesiąt sześć przypadków, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym w porównaniu do roku dwa tysiące dziewiętnastego mieliśmy sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem przypadków mniej. Między ósmym a piętnastym grudnia roku dwa tysiące dziewiętnastego zdiagnozowano sto dwadzieścia cztery tysiące sto osiemdziesiąt jeden przypadków zachorowań na grypę, natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć przypadków, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym mieliśmy siedemdziesiąt tysięcy trzysta piętnaście przypadków, e, mniej, e, zachorowań na grypę, e, w okresie między ósmym a piętnastym grudnia. Wiecie, i martwi mnie to, że mamy tutaj naprawdę, e, dobre informacje, że zachorowalność na grypę w porównaniu z zeszłym rokiem jest dużo, dużo, dużo mniejsza. Niestety media o tym, e, nie mówią, a szkoda, bo, e, brakuje właśnie takich pozytywnych, e, informacji. E, natomiast, e, ktoś też może sobie zadać, e, pytanie, dlaczego zachorowalność na grypę tak drastycznie zmalała? Odpowiem tak. Nie wiem, ale się domyślam.